Czołem performatorzy, dziś sobota, a więc tradycyjnie psychologiczny komentarz sportowy. Jak zwykle proszę Was o subskrypcję, mamy ich już ponad tysiąc dziewięćset, a niebawem, mam nadzieję, dojdziemy do dwóch tysięcy, a do końca roku do dziesięciu tysięcy. Także nasza społeczność performatorów naprawdę fenomenalnie nam się rozwija. Społeczność, która ma na celu rozwijanie siebie, osiąganie najwyższych celów przy jednoczesnym dbaniu o relacje i o swoje zdrowie. Moi drodzy, z tym jest bardzo związany dzisiejszy temat, który chciałbym poruszyć, czyli temat kultury fizycznej. Bardzo zależy mi na tym, żeby usłyszeć Wasze zdanie, Waszą perspektywę, więc bardzo proszę, piszcie w komentarzach, jak Wy rozumiecie kulturę fizyczną. Ja, jak ją rozumiem, to zaraz powiem. Dla mnie kultura fizyczna to coś znacznie szerszego niż wysiłek fizyczny. Kultura fizyczna to szereg działań, które mają na celu poprawę i utrzymanie kondycji naszego ciała. To oczywiście wysiłek fizyczny, ponieważ dzięki wysiłkowi fizycznemu rozwijamy swoje ciało. To dla mnie także dbanie o inne rzeczy niż fizyczny wysiłek, które sprzyjają ciału, czyli o regenerację, o sen, o dietę. Kultura fizyczna to dla mnie także pewne idee, jak idea fair play, zdrowej rywalizacji, współpracy, dzielenia się tym, co piękne, umiejętności brania i dawania. To bardzo ważny aspekt naszego rozwoju. W myśl zasady, że w zdrowym ciele zdrowy duch. Więc rozwijając swoje ciało, rozwijamy swój mental. Mental jako jednostki, ale także mental społeczeństwa, a także całej ludzkości. Po prostu rozwijając swoją fizyczność, dbając o siebie, dbając o naszą cielesność w takim zdrowym rozumieniu, dbamy o cały otaczający nas świat tak naprawdę. Ponieważ człowiek dobrze czujący się w swoim ciele Ma wyższe poczucie wartości, a dzięki temu może lepiej współpracować, ma mniej nieprzyjemnych emocji, jest chętniejszy do pomocy. Także to jest bardzo, bardzo ważny aspekt. Z tą kulturą fizyczną dla mnie bardzo wiąże się pojęcie wytrwałości, systematyczności, małych kroków, których może nie widać tak bardzo, ale które przynoszą niesamowite, długotrwałe efekty. W myśl zasady, że naprawdę dziesięć tysięcy godzin poświęconych na coś czyni nas mistrzami. Także jeżeli będziemy regularnie dbali o siebie, o swoje ciało, to staniemy się mistrzami tego dbania, a przez to także zdecydowanie poprawimy swój mental. Moi drodzy, ale tak jak mówię o tej wytrwałości, o tych małych krokach, to jest to na pewno w pewnej kontrze do tego, co widzimy często na Instagramie, na YouTubie, czyli tych herosów, sportowców, którzy przekraczają non-stop swoje granice, ale potem bardzo cierpią. Często młodzi ludzie, którzy czerpią właśnie z takich wzorców, nie widzą tych bardzo dużych konsekwencji dla zdrowia. Ponieważ, moi drodzy, taki bardzo ciężki wysiłek fizyczny, taki sport ekstremalny, często bardzo wyczynowy, on nie przynosi skutków pozytywnych dla naszego zdrowia. To jest tak naprawdę skutek działań, które są bardzo niezdrowe dla naszego organizmu. Ja rozumiem wspaniałość sukcesu. Ja rozumiem, że to jest takie mega spektakularne, z tym się wiążą piękne emocje, pokazanie się komuś, docenienie. Natomiast to często trwa chwilę. I ci sportowcy, ci ludzie, którzy osiągnęli ten wielki sukces, potem mają trudność w utrzymaniu swojego ciała w dobrej kondycji. Często tyją, często dostają bardzo poważnych chorób serca, innych trudności ze swoim organizmem. Niestety ten sport wyczynowy i te ekstremalne działania często są związane z jakimś dopingiem czy z jakimś bardzo mocnym szprycowaniem się innymi środkami, dozwolonymi bądź nie, ale które w tak ogromnej ilości bardzo mocno odbiją się na zdrowiu. Więc moi drodzy, pytanie, czy dla tej krótkotrwałej chwili sukcesu, wielkiego czasem, warto poświęcać swoje zdrowie? Moi drodzy, jeśli my trochę nie będziemy umieli się nasycić tymi małymi rzeczami, tym dbaniem o codzienną higienę zębów, o dobrą dietę, to nie będziemy szczęśliwi, ponieważ nawet osiągając wielki sukces olimpijczyk na Igrzyskach Olimpijskich, on ten sukces osiąga raz na jakiś czas, raz na cztery lata w przypadku igrzysk, raz na jakiś czas, ale też wydłużony w cza-, w przypadku Mistrzostw Świata. Więc jeżeli my będziemy satysfakcję tylko wtedy czerpać, to w najlepszym przypadku jesteśmy szczęśliwi raz na rok. A jeżeli będziemy umieli czerpać satysfakcję z dbania o siebie, z codziennego dbania o siebie, to będziemy szczęśliwi codziennie. A to szczęście będzie budować nasz mental i naszą fizyczność. Będziemy się lepiej czuć. Będziemy zdrowsi, przez co będziemy budowali szczęśliwsze i lepsze relacje. Także moi drodzy, zadajcie sobie pytanie, czy warto? Czy dla tego splendoru warto często tracić zdrowie? I mam prośbę, zwróćcie uwagę na to, że to prawdziwe mistrzostwo dla was może być sztuką długotrwałego wytrwania w swoim działaniu, w tych niewielkich krokach, bo to będzie czynić was prawdziwymi mistrzami swojego ciała. Będziecie mieli nad nim pełną jakąś sprawczość. Będziecie dobrze się w swoim ciele czuli. Także może niespektakularnie, ale systematycznie dbajmy o siebie, rozwijajmy naszą kulturę fizyczną, a nie tylko fizyczny szpan. Czołem, moi drodzy performatorzy, i dobrego weekendu.